Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam do recenzji Motorola Moto G8. Jeżeli chodzi o tą Motorolę, tutaj zaznaczę po prostu Moto G8. To nie jest jakby ta wersja ani z plusem, ani G8 Power. Takie oczywiście też istnieją. Jeżeli chodzi o wariant G8 Power, testowałem, ta z 5000 właściwie miliamperogodzin, tak więc jeżeli chodzi o jej recenzję, jest na kanale i już właściwie teraz mogę Was do niej zaprosić. Natomiast wróćmy do tej G8. No i przede wszystkim zacznijmy od tego, z czym ten telefon do nas przychodzi. Mamy tutaj ładowarkę, ona nie jest niestety jakaś taka ultra szybka, to jest ładowanie 10W, tak więc i tak będzie dość dobrze. Natomiast to, co mamy w flagowcach, to po prostu to nie jest. Kolejną sprawą oczywiście jest kabelek USB typu C, etui, no i właściwie tyle. Natomiast wróćmy teraz do samego telefonu. Przede wszystkim jest on na pewno ładny, jest bardzo schludny. Akurat ja dostałem wersję kolorystyczną białą i uważam, że bardzo fajnie ten telefon jakby się prezentuje w tym wariancie. Oczywiście etui, które dostajemy w zestawie, takie przeźroczyste, zwykłe, gumowe, właściwie tego telefonu w żaden sposób nie szpeci. Uważam, że wręcz jakby te obiektywy wówczas też mocno już wtedy nie wystawają. No i telefon jak najbardziej wówczas też jest mocniej chroniony. Przede wszystkim jeżeli chodzi o front, tak naprawdę mamy tutaj ekran o rozdzielczości 720 na 1560 przy 6,39 dokładnie cala. To nam daje 269 ppi i tutaj na początku powiem, że to nie jest jakaś rewelacyjna, zawrotna rozdzielczość, to zagęszczenie nie jest na pewno jakieś takie ultra świetne. Do tego technologia ekranu IPS TFT, tak więc jeżeli chodzi o kąty widzenia, jeżeli chodzi o same kolory, one nie są na pewno takie jak w większości flagowców. Właściwie tutaj nie mam żadnego AMOLEDa, OLEDa. Jest na pewno akceptowalnie, tego nie mogę powiedzieć, po właściwie tych dwóch tygodniach, kiedy na ten telefon patrzyłem, kiedy go używałem, właściwie po już jakimś czasie tego nie zauważamy aż tak. Niemniej oczywiście, jeżeli skonfrontujemy właśnie ten wyświetlacz, ten parametr z takimi już naprawdę mocniejszymi podzespołami, przede wszystkim z tej wyższej półki, no to po prostu tutaj akurat wygląda to dość kiepsko. Niemniej jeżeli chodzi o jakieś zwykłe osoby, na pewno uważam, że będzie i tak bardzo w porządku. Kolejna sprawa to oczywiście to, co mamy właściwie z tyłu, czyli aparaty, tak naprawdę trzy, przede wszystkim ten aparat ultra szeroki, ten zasadniczy i aparat typu makro. No jeżeli chodzi o ten ostatni, właściwie powiem, że fajnie, że jest. Oczywiście ta rozdzielczość nie jest tam najwyższa. Niemniej mimo wszystko, jeżeli chodzi o jakieś zdjęcia takich przedmiotów czy czegokolwiek, co jest naprawdę blisko, wychodzi to dość dobrze. Akurat tutaj na przykładzie tej przykrywki do obiektywu, no na pewno więcej szczegółów zobaczymy na tym zdjęciu, natomiast nie ukrywam, że moim zdaniem to też jest po części taki bajer, ale oczywiście warto zaznaczyć, że coś takiego jest. No i oczywiście kolejna sprawa to przede wszystkim czytnik linii papilarnych, który w Motorola, no uważam, że naprawdę działa bardzo dobrze. W różne Motorola miałem i właściwie tam na ten element narzekać też jakoś nie mogłem. Na dole USB typu C, mikrofon, głośnik oraz na górze port na jacka. I jeżeli chodzi o sam głośnik, to też powiem, że samego basu tam za wiele nie ma, niemniej oczywiście jakichś utworów muzyki słucha się właściwie całkiem przyjemnie i tutaj ku mojemu zaskoczeniu uważałem, że raczej w takim średniaku ta jakość też nie będzie jakaś najlepsza, natomiast jest oczywiście bardzo dobrze. Niemniej jak najbardziej też do takich poziomów flagowych telefonów troszkę brakuje. No i oczywiście kolejna sprawa, czyli to, co mamy w środku tego telefonu. No to tutaj jeżeli chodzi o specyfikację, to właściwie tak bardzo standardowo, bo mamy Snapa 665, 8 rdzeni, 2 GHz.
Adreno 610, jeżeli chodzi o układ graficzny, 4 GB pamięci RAM, 64 GB wbudowane, no i właściwie 4000 mAh, czyli o 1000 mniej aniżeli w wersji G8 Power. No i jeżeli chodzi o tą specyfikację na co dzień, powiem Wam tak, ten telefon naprawdę potrafi działać dość dobrze. Oczywiście ja nie wiem, jak to będzie się sprawowało po roku, po właściwie 2 latach, no bo przez taki okres tego telefonu no raczej nie będę testował. Natomiast uważam, że jak na takiego zwykłego użytkownika, zwykłą osobę, która po prostu potrzebuje sobie używać tego telefonu do social media, do właściwie tego, co na co dzień używamy najczęściej. Mówię tu oczywiście o internecie, o YouTubie, o mailach, nawet o jakichś takich średnio wymagających grach, uważam, że ta wydajność tutaj pod tym względem naprawdę na spokojnie wystarczy. Oczywiście, jeżeli oczekujecie tego, że ten telefon właściwie będzie reagował na wszystko od tak, każda gra uruchomi się dosłownie w ułamek sekundy, no to niestety nie. To oczywiście też nie jest specyfikacja rodem z flagowców. Natomiast jeżeli chodzi o takie podstawowe, czy nawet średnio zaawansowane czynności, uważam, że i tak będzie bardzo ok. Ja szczerze powiedziawszy, mógłbym z tego telefonu korzystać, gdybym musiał. Ta wydajność uważam, że jest po prostu bardzo, ale to bardzo na ten moment akceptowalna. Kolejną oczywiście jest sprawą aparat. Jeżeli chodzi o ten przedni, on jest umieszczony bezpośrednio w ekranie, tak więc mamy jakby taką dziurkę, taki a la Infinity O, jak to przynajmniej było nazywane u Samsunga. Wygląda to fajnie, nie mam tutaj właściwie też żadnego notcha, tak więc pod tym względem to jakoś też tak mocno nie szpeci. Oczywiście jeżeli komuś się to podoba, no to wówczas jak najbardziej. Natomiast te zdjęcia z tego frontu wychodzą mimo wszystko bardzo dobre i tutaj do tego się mocno nie czepiam. Natomiast jeżeli chodzi o te zdjęcia z tyłu, tutaj powiem tak, Motorola też jest dość specyficznym producentem, właściwie marką, jeżeli chodzi o zdjęcia. No bo właściwie w większości przypadków te zdjęcia mi się podobają. One są właściwie takie troszkę inne, może one nie są aż tak mocno nasycone, jeżeli chodzi o kolory, chociaż oczywiście to też zawsze warto chociażby przerzucić sobie te zdjęcia na jakiś monitor i jakby, czy powiedzmy na jakiś komputer, no i tam bezpośrednio je zestawić. Natomiast no, na tym ekranie może one nie wyglądają rewelacyjnie i to warto nadmienić, ale to prawdę mówiąc tylko i wyłącznie dlatego, że ten ekran może nie jest jakiś najlepszy. Niemniej kiedy ja sobie zrzuciłem je na monitor taki zwykły, no to powiem Wam, że te zdjęcia naprawdę wychodzą spoko. Uważam, że to też nie jest jakiś wysoki poziom, natomiast generalnie ja jestem z tego zadowolony, wszystko jest właściwie bardzo czytelne. Same kolory chociaż może nie są jakoś tak mocno nasycone, uważam, że jak najbardziej są akceptowalne, jeżeli chodzi o detale, również się nie mam do czego przyczepić, natomiast jeżeli chodzi o jakieś takie budynki, ciemniejsze miejsca, jakieś cienie, niestety tam taki lekki szum potrafi się pojawić i oczywiście to muszę zaznaczyć. Tutaj na przebitce akurat pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda na tym samplu. Natomiast mimo wszystko poza tym uważam, że ten telefon, jeżeli chodzi o zdjęcia, jeżeli chodzi o filmy, dodam, tutaj mamy 4K maksymalnie, tak więc to jest jak najbardziej fajną sprawą. Wychodzą oba te elementy dobrze, natomiast no też nie nastawiajcie się, że to akurat będzie urządzenie, które przede wszystkim będzie robiło Wam świetne zdjęcia nocne, czy zdjęcia, które będą po prostu naprawdę mogły konkurować z lustrzankami. No tutaj raczej tego nie będzie. Jeżeli chodzi o takie po prostu zwykłe fotki, na przykład z wyjazdów, czy jakichś tam rodzinnych spotkań, uważam, że tutaj będzie akurat w porządku, no i będziecie z tego zadowoleni. No i ostatnia sprawa, czyli bateria. Przede wszystkim tak, 4000 mAh to nie jest wartość najmniejsza i właściwie tutaj za to chyba ten telefon muszę pochwalić, bo za te pieniądze, czyli za te mniej więcej 800-900 zł. Tu w tej półce cenowej nie wszystkie telefony mają baterię 4000 i więcej, tak więc to akurat jest mocna strona tego telefonu i ja uważam tutaj, że jeżeli tego urządzenia nie będziecie jakoś mocno obciążali, to znaczy nie będziecie przez cały dzień grali, nie będziecie cały czas podłączeni do internetu i bardzo mocno go jakoś tam obciążali w różnego rodzaju sposób, jakieś pobieranie gier, aplikacji i tak dalej, no to uważam, że ten telefon nawet do 2 dni jest w stanie Wam wytrzymać, pod warunkiem oczywiście, że to będzie takie zrównoważone użytkowanie. Natomiast w momencie, kiedy go troszkę mocniej przyciśniecie, no to właściwie bateria będzie w stanie już się rozładować gdzieś tak przed wieczorem, co oczywiście i tak daje nam cały dzień, tak więc tutaj również jest po prostu bardzo dobrze. Z takich minusów, jeżeli chodzi o ten telefon, to przede wszystkim to, że ten ekran nie jest jakiś taki ultra super. On niestety potrafi troszkę tracić na kolorach, jeśli go jakoś tak mocniej odchylimy. Właściwie ta czerń też nie jest aż taka mocna, aż taka głęboka, to szczególnie widać, kiedy na tym telefonie jest włączony ten Always On, czyli jakby ten taki zegar, który jest przy wygaszonym ekranie. Niestety troszkę widać tam tej takiej lekkiej, delikatnej szarości. Natomiast to jest tylko właściwie taki szczegół, na to będą zwracały uwagę osoby, które mocno jakby się przywiązują akurat do takich elementów. Natomiast generalnie telefon całościowo jest naprawdę bardzo w porządku. Właściwie wydaje mi się, że większość osób, które ma takie podstawowe wymaganie właśnie względem takiego sprzętu, będzie z tego telefonu zadowolona, no bo i czas pracy na baterii jest bardzo odpowiedni. Wydajność oczywiście też Was nie zawiedzie. Kolejną sprawą jest oczywiście aparat, który robi fajne fotki. Nie jest najdroższy, bo za te 800-900 zł już go możecie mieć. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję. Jeżeli oczywiście macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzu. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie pod nim łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.